Indeksy według technik Fibonacciego. Witam Państwa dwudziestego ósmego marca. Dzisiaj tylko krótkie przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej, niewielkie zmiany na wykresach. W przypadku WIG-u dwadzieścia, no, tym punktem odniesienia pozostaje tutaj cały czas zniesienie pięćdziesiąt procent tej naszej bazowej fali popytowej, okolice tysiąc sześćset czterdzieści sześć. Ale no, z punktu widzenia techniki na pewno kluczowe znaczenie ma węzeł, o którym wspominałem tydzień temu, tysiąc pięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc pięćset osiemdziesiąt, silna średnioterminowa zapora popytowa wytyczona między innymi na bazie zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem i tak naprawdę takim wyrazistym, transparentnym sygnałem słabości byłoby dopiero wbicie tej właśnie strefy wsparcia. Natomiast jeśli chodzi o te bariery podażowe, wspominałem o strefie tysiąc siedemset trzynaście do tysiąc siedemset dziewiętnaście, była w ubiegłym tygodniu próba wybicia tej strefy. To jest także tutaj ta zasada zmiany biegunów. Próba nieudana, no ale w tej chwili są podejmowane jakieś kolejne działania. Zobaczymy, jak, jaki będzie wynik powtórnej konfrontacji w tym przedziale trzynaście dziewiętnaście. No i nadal podtrzymuję jakby tutaj opinię, że <clears throat> tym bazowym, takim kluczowym wyzwaniem dla byków są tutaj te okolice tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden, liczne zniesienia, między innymi pięćdziesiąt procent, również ta zasada zmiany biegunów bardzo z punk-, z punktu widzenia techniki wiarygodna zapora podażowa. Indeks DAX relatywnie silniejszy, no tutaj wiadomo, że punktem odniesienia pozostaje strefa czternaście pięćset dwadzieścia, czternaście pięćset pięćdziesiąt trzy, bardzo silne wsparcie i to również, i to zarówno z punktu widzenia jakby tej metodologii bazującej na współczynnikach Fibonacciego, jak i klasycznego podejścia. Książkowo nam się to prezentuje, o tym też mówiłem tydzień temu. No w tej chwili takie lokalne wyzwanie dla popytu w postaci węzła to jest właściwie nowy element, piętnaście dwieście pięćdziesiąt pięć, piętnaście trzysta, lokalny opór techniczny, też kilka zniesień, głównie wygenerowanych na bazie horyzontu dziennego, a przede wszystkim intradayowego, gdzieś w tym relatywnie wąskim korytarzu nam się tutaj grupuje, też zasada zmiany biegunów. No w moim odczuciu pokonanie takiego oporu byłoby dość wiarygodnym sygnałem technicznym. Wydaje się, że do gry mogłoby wówczas powrócić doskonale znane nam już to zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć, czyli pułap piętnaście siedemset osiemdziesiąt jeden, gdzie, gdzie nie tak dawno ukształtował się ważny punkt zwrotny.
Natomiast jeśli chodzi o sygnały słabości, no to oczywiście nieudana próba wybicia testowanego w tej chwili oporu, bądź tylko krótkotrwałe naruszenie, no ale w dalszej kolejności tutaj takim wyrazistym sygnałem byłoby dopiero wybicie czternaście pięćset dwadzieścia, czternaście pięćset pięćdziesiąt trzy. Indeks S and P tu na razie pokazuje Państwu cały czas horyzont dzienny. Ciekawie to wygląda i w kontekście tego układu A B C D, o czym też wspominałem bardzo szczegółowo tydzień temu, więc trzy tysiące osiemset jedenaście szesnaście to nasz punkt odniesienia, jeśli chodzi o takie kluczowe wsparcia techniczne. Tu doszło do ważnego przesilenia. Jest to także taki tutaj można powiedzieć element nam się wkradł synergii i to wręcz w sposób taki książkowy, no bo silny, silny układ harmoniczny, symetryczny, zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć, median line, o tym już też szczegółowo opowiadałem. W każdym bądź razie strefa, przypominam o tym, bo trzy tysiące osiemset jedenaście szesnaście to cały czas bardzo ważne wsparcie. Z kolei istotnym oporem pozostaje ten rejon cztery tysiące czterdzieści siedem cztery tysiące pięćdziesiąt. Tutaj pokazuję dwa nakładające się na siebie zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem i osiemdziesiąt osiem i sześć, więc bardzo istotne zniesienia wewnętrzne, najważniejsze tak naprawdę. Dodatkowo ta median line. No, jest to na pewno bardzo charakterystyczne miejsce na wykresie S and P w ujęciu dziennym. Co do tego ja nie mam wątpliwości, rynek również, no bo jednak tutaj ukształtował się punkt zwrotny. Teraz mamy próbę jakiegoś takiego ruchu powrotnego. Zobaczymy, czy w ogóle uda się przetestować wymienioną zaporę podażową, bo tutaj no, ewidentnie istnieje potrzeba wybicia takiego węzła, by można było mówić o wiarygodnym sygnale kontynuacji ruchu zapoczątkowanego w przedziale trzy tysiące osiemset jedenaście szesnaście. Negatywne wskazanie to przełamanie zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem, ale wygenerowanego na bazie pokazywanego w tej chwili tego ruchu popytowego trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem, układ A, B, C, D również gdzieś w tym rejonie. Więc wsparcie ciekawe, aczkolwiek lokalne. Popyt powinien tutaj wykazywać się większą aktywnością. Mówiąc w cudzysłowie, odpuszczenie takiego rejonu cenowego to ewidentnie sygnał powrotu do przedziału trzy tysiące osiemset jedenaście szesnaście. No i na koniec indeks Nasdaq. Indeks Nasdaq, no tutaj w tej chwili uwzględniłbym testo, respektowane przez rynek pojedyncze zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć, czyli jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Wydaje się, że pokonanie takiego oporu no, mogłoby wzmocnić stronę popytową. Nie można wykluczyć nawet wtedy ruchu powrotnego do bazowej zapory podażowej, średnioterminowej, wielokrotnie przeze mnie też opisywanej, eksponowanej dwanaście czterysta dwadzieścia osiem, dwanaście pięćset dwadzieścia. No z tym kluczowym elementem oczywiście konstrukcyjnym, czyli zniesieniem trzydzieści osiem i dwa całego tutaj tego średnioterminowego ruchu spadkowego. Nowy element to to wsparcie lokalne, wsparcie wyznaczone na bazie pokazywanej tej, tej, tej podfali wzrostowej sześćdziesiąt jeden i osiem, środek białej świecy, czyli jedenaście trzysta siedemdziesiąt siedem. To jest według mnie dosyć istotny rejon cenowy. No, utrata takiego, takiego lokal, takiej lokalnej zapory popytowej byłaby raczej sygnałem podażowym. Wtedy dziesięć dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć powinno się bardzo szybko włączyć do gry. No a jeśli tutaj popyt by zdezerterował, no to mamy układ prawdopodobnie A, B, C, D, czyli możliwość wzrostu presji podażowej, nawet uwzględniając ten ruch powrotny do kluczowego węzła popytowego w ujęciu średnioterminowym, nawet długoterminowym dziesięć sto, dziesięć dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Na razie nie wygląda to najgorzej, tu póki co nie mamy konkretnych jakichś bardzo negatywnych wskazań technicznych. No pierwsze takie pojawiłoby się dopiero w momencie wybicia jedenaście trzysta siedemdziesiąt siedem, natomiast pozytywnie należałoby według mnie zinterpretować to trwałe wybicie testowanego w tej chwili na wykresie tygodniowym oporu jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Tyle z mojej strony, bardzo dziękuję.